Witam serdecznie. Znajduje się w tunelu foliowym pojedynczym, w którym na przyspieszony zbiór uprawiana jest odmiana alba. Jest to klasyka, jeśli chodzi o wczesne truskawki, o dostarczanie na rynek świeżych owoców już, jeżeli warunki atmosferyczne pozwolą od początku maja. Dzisiaj zapraszam serdecznie na materiał wideo, w którym powiem o zabiegach biostymulacji, o zabiegach żywienia, o zabiegach dostarczania składników pokarmowych i korzystnych związków dla roślin na okres po silnych stresach spowodowanych spadkiem temperatury okres początku kwitnienia, który tutaj na tej plantacji aktualnie się odbywa. I powiem marca, pogoda była bardzo łaskawa. Nocą, niewielkie przymrozki w ciągu dnia, w niektórych momentach, nawet temperatura dochodziła do 20 stopni Celsjusza. To bardzo sprzyjało do wzrostu i rozwoju roślin uprawianych w tunelach foliowych na przyspieszony zbiór. Dodatkowo, właśnie gdy temperatura w nocy spadała poniżej zera, rośliny były okrywane. Agrowukliną. Tunel był zamykany, aby stworzyć jak najbardziej optymalne termiczne warunki do wzrostu i rozwoju. I przyszedł 1 kwietnia. Przyszedł 1 kwietnia, i warunki atmosferyczne bardzo się zmieniły. Duże opady śniegu, w części gospodarstw była to walka o konstrukcje tunelowe. Na szczęście, uszkodzeń samych konstrukcji nie było zbyt wiele, gdzieś tam sporadycznie się zdarzały, ale plantatorzy oczywiście. Dbali o to, żeby rośliny znajdujące się w tunelu miały jak najlepsze warunki w tym bardzo silnym okresie spadku temperatury i zmiany warunków pogodowych. Wpłynęło to na kondycję roślin, na ich fizjologię. Po ustąpieniu tychże warunków, gdy temperatura na zewnątrz, tak jak dzisiaj wynosi około 15 stopni, tutaj w zamkniętym tunelu, ona sięga nawet 25-26 stopni Celsjusza. Ta wegetacja postępuje bardzo dynamicznie. Widzimy na odmianie Alba rozwinięte kwiaty, bardzo dużo pąków kwiatowych. I to, Szanowni Państwo, jest odpowiedni moment, aby z jednej strony podać związki działające korzystnie na metabolizm i fizjologię roślin. Związki o działaniu biostymulującym. Do ogólnych związków biostymulujących możemy zaliczyć aminokwasy i tutaj z oferty firmy Calfert rekomendujemy dość dobrze znany proszkowy produkt zawierający aż 80% aminokwasów AminoVital Power. Stosujemy go w dawce 0,5 kg na hektar. Drugą taką grupą preparatów są produkty zawierające algi w ofercie Kalferta wyciąg z alk Noweskich, Valkyria Power Ark, 2 litry na hektar, na hektar, ewentualnie produkt hiszpański, preparat o nazwie Sumo zawierający wyciąg z alk. Ale ja dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć kilka słów na temat nowego rozwiązania. Rozwiązania, które w swoim składzie zawiera mikroelementy. Jest to preparat o nazwie BioBastyl. Gra. Takie mikroelementy jak molibden, bor, cynk znajdują się w tym produkcie. Dodatkowo pierwiastek korzystnie wpływający na rośliny, jakim jest selen. Bor, cynk, molibden to są mikroelementy niezwykle potrzebne, gdy właśnie warunki atmosferyczne wywołują stres, gdy mamy spadek temperatur. Bor, cynk, molibden są potrzebne w okresie, gdy Rośliny kwitną do prawidłowego zapłodnienia owoców, zawiązywania do tego, żeby żywotność pyłku była odpowiednia. Za te wszystkie bardzo skomplikowane procesy będą odpowiadały i w tych skomplikowanych procesach fizjologicznych roślinę wspierać będą mikroelementy. Dodatkowo biobastel Grand, produkt nowy w ofercie firmy Kalfert, nowy na polskim rynku zawiera korzystne. Związki i substancje, które wpływają na fizjologię roślin właśnie w tym najważniejszym momencie, powodując lepsze kwitnienie, lepsze zawiązywanie owoców. Produkt badaliśmy w uprawie truskawek także w innych uprawach, ale szczególnie tutaj chciałbym badania z roku 2021 prowadzone przez doradcę Jagodowego zacytować i przytoczyć, gdzie produkt korzystnie wpływał zarówno na wielkość plonu, ale przede wszystkim na jego jakość, co w uprawie tunelowej truskawek na wczesny zbiór kierowanych bezpośrednio do konsumentów jest bardzo ważne. Dodatkowo dynamika zbioru była bardziej przesunięta z tego okresu środka na okres początkowy, co również jest bardzo korzystne i Biobastel Grand wpisuje się w taką technologię, gdzie chcemy, aby owoce były dość wcześnie. Chcemy wejść przed uprawą truskawek, które będą zbierane z otwartego pola. To tutaj w uprawach tunelowych każdy dzień wcześniej jest kluczowy, aby dostarczać konsumentom, którzy czekają na pierwsze polskie truskawki te owoce jak najwcześniej. I w tą całą strategię uprawy truskawek na przyspieszony zbiór, uprawy truskawek wysokiej jakości wpisuje się preparat Biobastyl Grand. Dawkowanie 0,2 litra na hektar. Stosujemy go tuż przed kwitnieniem, gdy pojawią się zielone pąki. Stosujemy go na początku i w pełni kwitnienia. W odstępach co 7, 10, nie więcej niż 14 dni Także, Szanowni Państwo, podsumowując tą wypowiedź, podsumowując to krótkie nagranie, chciałbym zwrócić uwagę, aby po okresie, gdy fizjologia roślin wróciła na pełne obroty, gdy temperatura w obiekcie sprzyja prawidłowemu wzrostowi, rozwojowi, mamy rozpoczęty proces kwitnienia sięgać po rozwiązania, które korzystnie wpłyną na. Te procesy, jakimi jest kwitnienie i zawiązywanie owoców, a w konsekwencji na wielkość, ale przede wszystkim jakość i wczesność plonu. I w tym celu rekomenduję stosowanie BioBastel Grant. Jeśli macie Państwo pytania, na stronie calfer.pl do Waszej dyspozycji jest dodana specjalna zakładka, formularz kontaktowy. Bardzo łatwo możecie kliknąć, wpisać swoje pytanie. Ja i Jarosław Barszewski z zespołu firmy Calfer jesteśmy do. Dyspozycji plantatorów chętnie odpowiemy na pytania i zagadnienia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie materiału do końca. Życzę miłego dnia.